Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Goticzka. No i dzisiaj wracamy chwilowo, tak mi się wydaje, do miasta orków, tylko zanim to zrobimy, to najpierw może załóżmy Ulumulu. Powiem wam, że tak do spędu wracam do tego miasta bez Ulumulu i to się dla mnie troszkę źle skończyło, więc no lepiej może teraz założę Ulumulu, bo bez niego jednak wchodzenie tutaj to nie jest najlepszy pomysł. Oczywiście, no, z naszym poziomem dałoby się stąd wyjść, to nawet siłą się jakoś przepchać. Ale no, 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 no nie jest to zbyt mądre, a już na pewno nieopłacalne w tym momencie gry. Po co teraz można potem, prawda? Zwłaszcza, że ci orkowie póki co są nam potrzebni do misji, więc raczej wyrzynanie ich nie jest najlepszym pomysłem. E, no dobra, teraz musimy stąd wyjść. Oczywiście to miasto jest porąbane, jeżeli chodzi o budowę, więc wyjście stąd pewnie będzie kate, katorgą. No ale liczę, że jakoś sobie poradzimy. O, co jeszcze? Tak mi się wydaje, że póki co moglibyśmy skoczyć do jakiegoś miejsca, gdzie nie ma nieumarłych. Tylko że gdzie? Musimy parę poziomów jeszcze nabić, ale no też nie za bardzo mamy jakąś możliwość grindu czy czegoś takiego. Poza wizją, na pewno coś pogrindować, gdyby się dało. Ale nie możemy, możemy iść albo tylko do miejsca, gdzie są nieumarli, albo tam, gdzie są orkowie, więc mi się wydaje, że chyba zabienie orków będzie lepsze, albo w ogóle lepsze byłoby wykonywanie misji, tylko jakich misji? Mamy kilka misji do oddania niby. Mamy misję do oddania a propos... O, się finansowie, tym ultra, myślę, jak mogę pomóc zabić czarnego smoka. No wiem, to w Dolinie Cieni. Urgrom, że gdzieś w dolinie jest starożytna broń. No wiem, wiem. Drakar orków. Drakar orków moglibyśmy rozwalić, to by było niegłupie. I przy okazji moglibyśmy się udać po tę całą miksturę dla gildii handlowej, dla gildii kupców, o, do starej kopalni. Przecież tam są nieumarli, no ale cóż, i tak walki z nimi raczej z zupełnością minąć się nie da. I też możemy się udać do Khorinis, żeby oddać tą torbę z rudą, żeby się podzielić z tym całym resztą, z całą resztą towarzystwa, o tak. Możemy też zejść tutaj, bo tak dobrze pamiętam są pełzacze, a skoro tutaj są, to jest nie ma pewności czegoś bronią. Tylko że nie mogę zdjąć Ulumulu, bo inaczej się orkowie na mnie rzucą. Hmm, no dobra, zobaczymy, czy Ulumulu mi zniknie, jak będę się bił z tymi pełzaczami, czy nie. Niby walka za pomocą tak słabej broni nie jest zbyt mądra, ale no cóż. Nie mogę wyjąć tańca śmierci, bo, bo nie. Bo inaczej orkowie mnie zabiją. Znaczy przynajmniej na mnie rzucą, a to może mieć złe skutki w przyszłości. Jeżeli orkowie też się mnie rzucą, to właśnie mogę mieć potem problemy z tego. Z tym związane. Dobra, pełzacze popadały. Na szczęście chociaż pełzacze mogę bić z tego Ulumulu. Orków nie wolno, bo jak będziecie bić orków, to oczywiście Ulumul wam zniknie. No jak wam zniknie, to jesteście w tyłeczku. Wtedy jesteście oficjalnie w tyłeczku. Co tu leży? Schemat jaskiń. <gasps> Co? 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 Że co ja znalazłem? Bo ja mam przypisy tą pierwszy. Nie wiem skąd. A, to jest to, okej. Mądrość bogów, duch wina. Um.
Rozkazy, eliksiry, przepustki, schemat jaskiń. No i mówcie, że jest mapa tego miasta. A jest, ale <laughs> ta mapa jest żałosna. <laughs> O Boże, z tej mapy wiele rzeczy nie doczytam. No ale w sumie coś na niej można zobaczyć, ale i tak, no. Hmm. Ale fajnie, że coś takiego dodane. Szkoda, że o tym wcześniej nie wiedziałem. A czy wiedziałem o tym miejscu, chciałem nawet zajrzeć, ale pomyślałem, że po co? Po co teraz? Można potem. A tu się okazało, że właśnie pójście tam teraz było najlepszym pomysłem. O, pełzacz wojownik! Ach, pełzacz wojownik z Ulumulu, już to widzę, to ma taki sens. Taka sensowna walka, tyle wygrać. Zostaw mnie, durny pełzaczu. O, tam chyba jeszcze ten wojownik jest, świetnie. A, dobra. Dobra, rozumiem. Rozumiem, że z bliska to tym pełzaczom mogę nafikać. O, nie zapisałem gry, świetnie. Wiecie co, wytnę to po prostu w takim razie. No dobra, drański pełzacz jest zabity. Jestem ciekaw, czy jakiegoś tutaj nie ma. Czy jakiegoś jeszcze słyszę, ale nie wiem gdzie jest. Jakby nade mną. A tu jest drań. Dobra, cześć pełzaczu. Giniesz pan. Z wojownikami to nie mam zamiaru się bić normalnie, bo to... Z tańca śmierci to jeszcze okej, okej. cztery, pięć, no nie. Tak z osiem, dziewięć krytów i miałby mało H P, a tak to... Z Ulu Mulu to... Nie, nie, nie z moją siłą. Z moją siłą to z wojownikami nawet nie ma co walczyć poza czami. Bo to jednak jak walczę Ulu Mulu tam siedemdziesiąt chyba obrażeń mniej, a siedemdziesiąt obrażeń mniej to jednak jest zbyt wielka strata. Dobra, pozbierajmy to, co się da pozbierać. Chyba już wszystko pozbierałem stąd. No to miejsce nie było jakieś super obfite w przedmioty, ale było tutaj ten cały schemat jaskiń, więc eh, może być, czemu by nie. Wyjdźmy stąd teraz. Orki, jak widzę, się nie powkurzały, to dobrze. Nic złego w sumie nie zabiliśmy, to właśnie wręcz przeciwnie, oczyściliśmy ich święte jaskinie i świętego orkowego Rzymu. Nie wiem dlaczego, ale Rzymu, ale dobra. No chciałem powiedzieć świętego miasta, tak mi się właśnie z Rzymem skojarzyło. No i w sumie, i w sumie, i w sumie... No i w sumie stąd wchodzimy. Nie wiem, co innego powiedzieć, ale pomyślałem, że po co to mówić, bo to jest... Nie jestem kapitanem oczywistym przecież. Nie jestem Captain Oblivious. Chociaż w sumie jestem. Straszny Captain Oblivious ze mnie. Ale dobra, wychodzimy stąd nareszcie. Żegnamy chwilowo miasto orków i wracamy do G D, w którym to udamy się, właśnie nie wiem, czy najpierw do Drakaru orków, czy do kopalni. W sumie do kopalni jest blisko, więc do kopalni chyba jest lepiej. No w sumie czemu nie? Cześć orkowie. <laughs> Cześć orkowie, tak, tak, cześć, cześć, cześć. Ech, nie będę, nie będę się czuł swojo w okolicy orków, no. Po prostu no, no nie. A czy gdybym tak pewnie wchodził z tym Ulumulu jeszcze z Gozietem, tak pomyślał, a to, to, to ludzie, a nie orkowie. No dobra, teraz to...
Nie jest takie zbyt normalne, no. Bo tylko się tłucze z orkami, a nie się koleguje z nimi. No ale dzięki Ulumulu wszystkie kontakty stają się prostsze. Yeah! Ulumulu to je to. To zróbmy takie miliony Ulumulu, podawajmy każdemu i orkowie nie będą mogli się z nim tłuc. <laughs> To będzie dobry deal. Zróbmy milion Ulumulu! I podawajmy każdy, każdy paladyn z Ulumulu, wszyscy z Ulumulu i orkowie nie będą w stanie. No i witam was po malutkim przeskoku spowodowanym oczywiście crashem jak zwykle. Powiem wam, że w sumie wiele nie straciliście, w sumie straciliście tylko troszeczkę moich wywodów na różne sprawy. A poza tym, widzicie tą taką wieżę z drewna? No to ja na nią wlazłem i tak się rozglądałem, rozglądałem, gadałem głupoty, tworzyłem tam skrzynię, w której była kusza i chyba dwa jabłka. No i skończyłem gadać głupoty, odwróciłem się i zobaczyłem, że na tamtym pagórku takim, takim tym zielonym, co jest tam wejściem do kopalni. Widzicie to pewnie widzicie. Chociaż na, na YouTube'owej jakości to może tak ładnie nie wygląda, może być dość ciemne, no ale chyba ta zieleń się troszeczkę wyszczególnia. Na nim zauważyłem, że jest eliksir zręczności kolejny i go oczywiście wziąłem, niezwykle uradowany, że go znalazłem, hurra. No i powiedziałem, że jak znacie lokację takich eliksirów, to możecie mi pisać, bo z chęcią właśnie o, kilka z nich jeszcze bym znalazł, ponieważ no, niby mam już osiemdziesiąt dziewięć zręczności, a wchodząc do G D miałem chyba z sześćdziesiąt parę, ale jednak podobno tutaj można tego dużo więcej znaleźć, więc jak znacie lokację jakichś eliksirów zręczności, czy czegoś w ten deseń, to piszcie, bo na pewno z chęcią je zdobędę. Też mi się przypomniało, że mówię, że cały czas, że mam około, że będę miał około trzystu siły, jak już wszystko sobie wmaksuję tutaj. Czy jak wmaksuję siłę, użyję tabliczek i smoczych korzeni, to będę miał ponad trzysta, tylko tak sobie pomyślałem, że faktycznie będę miał ponad trzysta, ale żeby zrobić eliksir ze smoczych korzeni, o to najpierw będę musiał się nauczyć je tworzyć, a oczywiście nauka tworzenia eliksirów nie jest zbyt tania, bo kosztuje, jak dobrze pamiętam, chyba dwadzieścia punktów nauki, a to są kolejne dwa poziomy, które będę potrzebował, żeby moją siłę wmaksować. No ale cóż, nawet bez tych eliksirów powinienem tak z dwieście wyciągnąć ponad, więc będzie fajnie. O, tutaj wcześniej były trolle i nieumarli chyba. Chyba też jakieś zębacze i gobliny, ale oczywiście Silverek tutaj przed taką swoją no wbitką i zostało z tego jedno wielkie nic. O, i teraz sobie myślę, jaką broń tu założyć. W sumie taniec śmierci będzie najlepszy dalej. Kordelas fajny, ale chociaż krzyż przeznaczenia sobie założymy. Niby mam małą szansę na krytyka z One-Handów, no ale... <laughs> No przydałoby się tej siły ponabijać, a jak mówiłem wcześniej, to pamiętacie, że bonus jest co ileś kili, a czym więcej tych kilami, to czym więcej to, to tym więcej kili trzeba na kolejny bonus, a z broni jednoręcznej bonus jest oddzielny od broni dwuręcznej, więc takie nabicie sobie siły za pomocą jednoręcznej może być całkiem fajne. A przynajmniej ktoś tak, tak ktoś mi pisał, że tak to właśnie działa. No i dobra, wejście chyba tutaj było, jak dobrze pamiętam. Szczerze mam tutaj problem z znalezieniem tego wejścia, bo tutaj wszystko zostało przez twórców podgradzane. Tutaj kostków chyba zabijałem, tak? O nie, są kostki! Wow, cześć kostku. Jestem ciekaw, czy bronią jednoręczną będę w stanie mu cokolwiek zrobić w ogóle.
Oczywiście broń jednoręczna jest świetna, w sumie ona jest niewiele gorsza od dwuręcznej, znaczy gorsza. Właśnie w returningu broń jednoręczne są lepsze z początku niż dwuręczne, bo można znaleźć je ten, można znaleźć ich zdecydowanie więcej mocnych. Hmm. Wiecie co? Ja go po prostu zabiję z tej jednoręcznej, faktycznie, ale zanim to zrobię... O, stary jest ten zapis, bo chciałem sobie przejść, żeby punktów życia nie stracić. A zanim to zrobię, to jednak użyję najpierw tego. Mhm. Użyję najpierw mojego gniewu, ponieważ... Czy głosu strażnika, nie gniewu strażnika, chciałem powiedzieć gniewu strażnika, ponieważ tłuczenie się z nim, hmm, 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 jak ma full H P, za pomocą tej broni bez krytyków, to ta broń z krytykiem jest potężniejsza od tego, od Tańca Śmierci, no ale jednak no, mam szansę na krytyka szesnaście procent, czyli tych krytyków za często nie mam. Mam niby tabliczki, ale wolę je potem użyć. Chociaż w sumie może mógłbym i teraz ich użyć, czemu by nie. Musiałbym o tym pomyśleć naprawdę. Pomniejszy kostku! A, zapomniałem właśnie o jeden problem broni jednoręcznych. Fakt, są one w sumie w returningu nawet mocniejsze od dwuręcznych z początku gry. Fakt, są one nieziemsko szybkie, ale mają swój prosty minus, są krótkie. I to właśnie, no tym właśnie bronie dwuręczne są lepsze od jednoręcznych, są długie. Ale są no niesamowicie wolniejsze, także mają w sumie mniejsze obrażenia, to już w ogóle jest śmieszne. Kołowrót. Oczywiście do pewnego momentu gry tylko i wyłącznie. Aha. Dobra. I mamy wejście do um, opuszczonej kopalni otwarte. W jedynce to była ta stara kopalnia. I teraz nie wiem, czy tam wchodzić z wyciągniętym tym krzyżem, czy nie. No w sumie. Ten krzyż nie jest słaby, on jest, na on jest mocniejszy od tego, ten śmierci, więc... Jest jednoręczny, no ale te krytyki troszeczkę dobijają, bo szansa na krytyka, która wynosi tam chyba czternaście, nie, szesnaście procent to nie jest zbyt duża. No ale... Jak mus, to mus! I takim krzyżem przeznaczenia coś zwojujemy. O, ciekawe. O, dwóch zombie widzę. No dobra. I kogoś dziwnego. O, nie wiem, czy z zombiakami za pomocą tego wiele działam. Chodźcie zombie, chodźcie. Chodźcie zombie. Czy jakby krytyk wszedł, to bym... O właśnie, ten walnął więcej niż tańca śmierci, ale... Żeby krytyk wszedł, trzeba jednak troszeczkę mieć tego szczęścia przy szesnastu procentach. O, krytyk. Oho. Dobra, będę korzystał z taktyki cios w przód i skok w tył. Tak będzie chyba najlepiej. O, critical hit, motherfucker! Jestem ciekaw, czy fakt, że ta broń nazywa się krzyżem przeznaczenia, wpływa jakoś na skuteczność na nieumarłych. Chyba nie, po prostu jest lepsza od tańca śmierci i tyle. Mam już mało wytrzymałości, przez to, znaczy już nie mam wytrzymałości, przez to mi życie spada za każdy cios. Ale udało się zdjąć te zombie. No jak widać, bronie jednoręczne nawet przy tak małym procencie są w sumie słabe, są bardzo mocne. No ale jak mówiłem, w returningu jest z początku, chociaż bronie dwuręczne są do bani, niestety. A ja jako strażnik świątynny byłem zmuszony do korzystania z nich, no cóż, takie smutne życie moje. A, zapiszmy sobie grę, przy okazji przydałoby się troszeczkę tą wytrzymałość odnowić, bo no trochę mi spadło tej wytrzymałości.
Ale to chyba dlatego, że jej nie odnawiałem już naprawdę długo. I tam jakiegoś takiego silniejszego zombie, tu w ogóle kostek idzie. O, szkielet kopacza to fajnie, ale z tym, z tym kolegą z tyłu może być malutki problem z zombie strażnikiem, albo i nie będzie problemu. No bo ten krzyż jest przekoksany, kuźwa! Co to jest? Ja mam szesnaście procent na krytyka, tu na kłótwie jakieś kurcze magnum. Dawać to kurcze, no boom. No daj, motherfucker, daj! A, aha! On guard, bitch! On guard! Ja pierdzielę. Pomyślcie sobie, bo gdybym miał taką szansę na krytyka, jak mam z tym, jak mam w dwuręcznej. No w sumie jestem w stanie to właśnie zrobić i myślę, czy mi się to opłaci, opłaci, czy nie. I tak będę korzystał z dwuręcznych broni, ale... Hmm. Mógłbym sobie dodać dwanaście procent, dużo by mi to dało? dwadzieścia osiem, kurczę, dwa procent mi zabrakło. Ale pupnie. No dobra, chyba nie ma sensu, skoro tak mi zabrakło dwa procent do kolejnej rangi. Hmm, wstrzymam się z tym. Tam widzę kolejnego zombie strażnika. Tam ma dole jakiś w ogóle przekoksany jest gościu. O, tu jest szkielet kopacz. No strzała! A piernicze! No taniec śmierci by tego na strzała nie zdjął. Ja cię kręcę. Dawaj, gościu. No widzę, że one-handami to się walczy w turningu lepiej. Stwierdzam to po stu pięćdziesięciu odcinkach, więc mam chyba doświadczenie. Jakiekolwiek. Chociaż ta ich, ten ich zasięg jest troszkę wkurzający. No dajesz, gostek. On guard. On guard. Muszę bardziej moje punkty życia dbać, bo za bardzo szastam się na moje życie. Szczerze, te walki dałoby się wygrywać bez żadnego ciosu mm, oberwanego, ale oczywiście ja gram zbyt agresywnie, przez to cały czas obrywam. Bo co to jest za problem wyjść z tej walki bez oberwania? Problem to jest go zabić szybko, tego potworka, bez tych krytyczków. No, dajesz, kurczę. Dajesz, kurczę, no. No. Ajajaj. Coś krytyki nie chcą za bardzo wchodzić. No to chyba oczywiste, mam troszeczkę mało szans na te krytyki. No, wiecie co? To nie ma sensu. Ech, no mogłeś to przeżyć, draniu. On bo jakiś mocniejszy był. sto czterdzieści expa. Kusza, bełty, serwytrychy. Hmm, czyli będzie dobrze, jak będę używał na nich najpierw tego głosu strażnika, a potem ich dobijał z krzyżu przeznaczenia. To będzie taktyka na tych strażników, bo na zwykłe zombie w sumie, no, zwykłe zombie to głos strażnika na strzała bierze, więc to nie ma sensu. Dobra, ciemne grzyby trzy. Czym więcej many, tym lepiej. O, tutaj może coś jeszcze jest. Oczywiście, że jest. Kilof jest! Jej, kiedyś potrzebowałem kilofa. Jak byłem w Jekendarze i mi się ciągle znikały jakoś magicznie. Znikające kilofy, je, je, je. Dobra, tu już nic nie ma. Ale możemy iść dalej. Kolejne zombiaczki. Jak powiedziałem, zombiaków nie mogę pocisnąć z pocisku, bo hmm, hmm, jak walnę głosem strażnika, to już nie będzie z tego zombie co zbierać. I cały czas myślę, czy dać teraz sobie te tabliczki, czy nie.
Hmm, hmm, hmm. W sumie to i tak, zanim ja będę te one-handy maksował, to jeszcze pół gry minie. Czyli pół gry. Pod sam koniec gry może będę one-handy, jak nie będę miał co punktów nauki wydawać, więc no w sumie mogę te tabliczki zaraz zużyć po tej walce. Czemu by nie? Zawsze będzie mi łatwiej tym one-handem walczyć. Tą moją pokraczną bronią. Zawsze to jest dwanaście procent szans na krytyka więcej, czyli drugie tyle, co mam aktualnie. No chodź, zombiaczku, no chodź. No, do papuńcia, no podejdź, no podejdź, no dzień dobry. A, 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 nie ma tak łatwo. Ja na was taktykę zombiaczki już mam. Don't worry, be happy, I got this. I got this out. No. Chodźcie, zombiaczki. No i co? No i co, zombiaczki, cześniaczki? Ojej. No z zombiakami da się wyjść bez żadnego szwanku z walki, nie taką krótką bronią, tylko że trzeba odpowiednio odskakiwać cały czas, ale takie coś byłoby nudne, a więc napieprzamy jak kurczę się tylko da. Dobra. O. Dobra. Jeszcze ten cios. No, krytyk. I jednoręczne plus. O Boże. <laughs> Tyle. Tyle walczyć. Tyle przegrać. No nareszcie. Powiem wam, że od tego, o, że nie wystarczyło, że fakt, iż z tej broni tłucze się jak nie wiadomo co, a, to jeszcze dodatkowo gra postanowiła mnie tutaj wywalić. Ale cóż, wygrałem z tymi zombiakami, w sumie jeszcze musiałem trzy razy próbować, żeby bonus do siły uzyskać, ale nareszcie go uzyskałem. I jak powiedziałem, te tabliczki jednak użyjemy, to chyba będzie dobry pomysł. Skoro i tak tam korzystam z jednoręcznych chwilowo, to... Uh, what? A myślałem, że przed dwuręczną. Zaraz myślę, co? Wait, what? Say, what the fuck? A okazuje się, że na szczęście jednoręczną, dobra. Chociaż w sumie no ogólnie wolałem do dwuręcznej, ale w tym momencie właśnie jednoręczna jest bardziej mi potrzebna. I kurczę, zabrakło nam dwóch procent, żeby mieć nowy styl walki jednoręczną. No, nie fajnie. Nie fajnuchno, bardzo nie fajnuchno. Użyjemy sobie pieczonych mięsek, troszeczkę sobie odnowić życia i wytrzymałości. I teraz powinno być łatwiej nam walczyć za pomocą naszego nowego poziomu skilla, chociaż no niby aż tak bardzo się nie podnieśliśmy, ale jednak no dwanaście procent w te, dwanaście procent we w te to nie jest wcale aż tak mało. Gdybym miał dwanaście procent więcej na dwuręcznych, to jeszcze jeden procent miałbym już tego, mistrza. A mistrz to naprawdę się różni od weterana. O kurczę, aż dwa na raz. A tych pamiętam, że miałem używać najpierw tego. No i to chyba widzę, że jest sensowne minimum. Ojej, oj. Ja myślałem, że na ten drugi przebieg, ale jednak nie. On guard! O, te krytyki! I wy powiedzcie mi, że bronie dwuręczne mają jakikolwiek sens. Jednoręczne biją więcej, <laughs> nie tyle samo, a są szybsze. Aha. O, tam jest jeszcze jakiś kostek, ja pierniczę. Jakiś kostek tam stał.
Nie wiem, co to był za kostek. O, pomniejszy. What? A strzała? O, tamten to już w ogóle sobie poleciał daleko. Tamtego to już raczej nie spotkamy zbyt szybko, a ten miał już sobie miksturki, więc się cieszę. Och, stara kopalnia. Jak ja ją dobrze wspominam z jedynki. Czyli z jedynki normalnej dobrze. Z jedynki z M T kiem nie! Jezu, te pełzacze z tą swoją truci-, z tym swoim stunem. To jakiś szatan wpadł. E, gin, chleby, jabłka. O nie, płonę, pułapka! Ale straszne. W sumie bardziej się z tych jabłek cieszę, bo jabłka za pięćdziesiąt jabłek jest zwiększenie siły plus jeden, a wiadomo, siła plus jeden to nie jest byle co. Wow, jaka dziwna skrzynia. Same w prawo. O, siedem bryłek rudy, wow. Hmm, biznes. Chociaż jak dowiedziałem się, ile bryłek rudy jest yy, <laughs> w tym worku, który mamy, no to siedem bryłek to jednak, no... Biedota. Oby nie było trucizny. No nie, trucizny nie ma, są tylko bryłki i pochodnie. Przepięknie. Dobra, ruszamy z naszym krzyżem przeznaczenia. Ile w ogóle jeszcze siły potrzebuję, żeby mieć maksimum? A, dziesięć dostaję, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy. Czyli mam sto cztery. No to dwadzieścia trzy, szesnaście. szesnaście. No to już tylko wymagałoby już no mniej punktów nauki niż wcześniej. No zdecydowanie mniej, bo to już tylko jakieś... O Jezu, pomniejszy szkielet. Myślałem, że nie będzie mógł tu wejść. To tylko jakieś sześćdziesiąt cztery, czy tam pięćdziesiąt cztery. Dobra. Dobijemy cię z naszego one-handa epickiego. Chociaż ty masz two-handa, czyli masz większy zasięg. Wow. Wow. Okej. Niby to ma tylko dziesięć damage'a więcej od tego, od tańca śmierci, ale <laughs> jest to niebo lepsze. To jest one hand. Czemu ja tym wcześniej nie walczyłem? O kurczę, jak z całym pomniejszym szkieletem to wolałbym się nie bić, bo to tam nieźle wyjdzie. O, szkielet, znaczy kopacz. O, drugi kopacz. Pomniejszy, słuchaj, jest taka sprawa, zostaw mnie. Pomniejszy, zostaw mnie. O. O, pierwszy idzie kopacz, dzień dobry. Cześć kopaczu, swoim kung fu to sobie możesz. Dwa kryty i cię nie ma. W sumie nawet nie wiem, czy to były kryty, tak naprawdę. Bo patrząc na siłę tego miecza, to... O, nie wiem, czy to był krytyk. Ten miecz po prostu jest przepotężny. Oj ja. Zresztą, no nie, to musiał być krytyk, bo bez krytyka to jednak... No bez krytyka w tej grze to nie cios. Cios, cios bez krytyka w returningu to nie jest cios. W normalnym Gothicu jeszcze jako tako, ale też słabo.
No podejdź pomniejszy szkielecie, no podejdź. No, chodź do papcio. Chodź do papcia. Pawcia, papcia, no chodź, chodź do pancia, no. Chodź do Pepe, Pepe cię zabije. Dobra, Pepe leży. Czy Pepe leży, Pepe zabija. Tak mi kiedyś moja siostra nazywała, jak nie umiała jeszcze wymówić mojego imienia, to było Pepe. A z Paweł to Pepe. Pepe pan Dziobak, kuźwa. Pepe pan Dziobak. I to jeszcze było przed, przed emisją bajki, żeby było śmiesznie, bo to jeszcze już było dawno temu, to już było wiele lat temu. To już było wiele lat temu, a wcześniej to ja byłem Pepe. Kuźwa, Pepe, no, super. Pepe, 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 Pepe. Jest, Maria. Do, do dzisiaj mi został uraz jeszcze tego, no. Dobra, szkielet kopacz, giń. No, giń do diabła. Dobra, chodź tutaj szkielecie kopaczu. Jeszcze ziele lecznicze mamy, o drugie ziele lecznicze. Jeszcze roślinę leczniczą. Mm, mm, mm. No normalnie, burżuazja. I czy to przypadkowo nie jest gorzki chleb? Nie, ciemny grzyb. A myślałem, że gorzki chleb powrócił. Gorzki chleb był w tej. W jedynce, jak dobrze pamiętam. Chyba, że coś mylę fakty, ale chyba nie mylę. Tylko jest taka jaskinia, gdzie tam wcześniej tacy kopacze byli, z którymi się obijało interesy. Czy jeden był, z którym się obijało interesy w jedyneczce. Jestem ciekaw, co tam teraz aktualnie się znajduje. Widziałem, że tam jakiś przekoksany zombiak jest. I też widzę, że troszkę będę miał tej rudy do wykopania. Jak tylko i wyłącznie nauczę się kopać rudę, to tu przyjdę z kilowem i będę nakutwiał po prostu. Będę nakutwiał aż miło. O, ho, ho, ho. Jestem ciekaw, co tu jest. Zombiak. To jakiś nie zgorszy. Pytanie, o ile silniejszy od tego wcześniejszego strażnika. W sumie to jest chyba ten sam poziom, z tym, że ten ma cięższą zbroję. Nie wiem, czy to się w sumie różni, chyba niczym. On się chyba niczym nie różni, poza tym, że walczy dwuręczną, a nie jednoręczną. Jednak walczy dwuręczną po mistrzowsku, więc w sumie no, słabym bym go nie nazwał. Przeklęty miecz dwuręczny. Kusza, bełt, leśne jagody. O, leśne jagody mi się podobają. I zwykły pan zombie, dzień dobry. Nawet nie jeden, tylko dwóch. Kurczę, walczę jednoręczną bronią lepiej niż dwuręczną. Jak? Jakim prawem? Dwuręcznej jestem lepszy. Jakie to, jakie to ma prawo? To jest bez sensu. Tak jak powiedzmy ten, w jedynce jednoręczne poza epickimi były bez sensu, raczej w M T K oczywiście, w M T K to nie o zwykłej jedynce. Tak tutaj, kurczę, pff, dwuręczne są bez sensu. Bullshit. Ogólnie od razu wam polecam, jak będziecie grać sobie kiedyś, to one-handy to jest to na początek. One-handy, no przynajmniej do tych trzecich, czwartych rozdziałów, albo dopóki nie znajdziecie jakiejś lepszej broni, to to jest to. Po prostu, no, no kurczę, no sorry bardzo. Dwu, dwa, dwuręczne bronie są bez sensu. Byłyby z sensem, gdyby było ich, były mocne, natomiast same one-handy można mocne znaleźć na początku gry. Two-handy? Nie diabła. Wiesz, one-handy macie nomada, macie tą gwiazdę jakąś tam, itp, itd. A jak chcecie two-handy, to macie pupę. Macie taniec śmierci, do tego dość późno można go znaleźć. I wcale nie jest taki super.
Taniec śmierci byłby niezły, gdyby miał, nie wiem, z dwadzieścia damage'a więcej, trzydzieści, coś takiego. O, ups, przyszedł tutaj strażnik, niedobrze. Czy tego zombiaka szybko zabić? Chyba zombie, padaj, padaj zombie, padaj, kurczę, no. Będzie się trzymał teraz podle, nie? Patrzcie go, no patrzcie go, no. Strażnik, spadaj mi stąd. Spadaj, draniu. Spadaj, draniu. Mówię ci, spadaj. Oż ty, draniu, no. Coś mocny ten strażnik strasznie, wiecie co? Wykiwamy go. Hop, siup. Hop, siup. Dobra. Hop, siup, nie ma dup. A jak są, to nie tutaj. Dobra, gini. Myślałem, że jeszcze nie wyjąć miecza i nie dobić go z one handa, ale to było bez sensu, bo i tak już już ja traciłem przez niego w diabła. Właściwie, właściwie to bardziej przez tego zombie, który blokował dostęp do tego strażnika. Dobra, pijemy miksturki. Czy tu w ogóle jeszcze jednego zombiaka słyszę, żeby było śmieszniej. Przydałoby się też coś na wytrzymałość podjeść, bo wytrzymałość nie jest u nas zbyt dobra. A mamy sto czterdzieści sześć mięsek surowych, więc no, o wytrzymałość bym się nie bał ogólnie. Szkoda, że te mięska są już w ogóle zbędne, jeżeli chodzi o punkty zdrowia, bo sobie przywracać tysiąc dwieście czterdzieści cztery punkty zdrowia po piętnaście to raczej jest bez sensu. Gdzieś tu zombiaka trzeba za górką jest, a teraz się zajmijmy kopaczem jednak póki co. O, żeby jeden zombiak, o, i to jeszcze żeby sam był. Że, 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 jest tu jeszcze, żeby to same zombiaki były. Dobra, łap. Double kill, kutwa. Double kill. To jest to. Bo to jeszcze był ten strażnik, jakby ktoś nie widział. Może jest za ciemno, czy jak? Coś w sumie nie wiem. Ostatnio starałem się właśnie, żeby było jak najlepiej na tym YouTubie to widać, ale no cóż. No cóż. Widziałem, jakie są efekty, gdy za bardzo się obraz roz-, rozjaśni, więc powiedziałem nie, to już wolę, żebyście mniej widzieli, aniżeli oglądali materiał w takiej jakości, bo to sensu nie ma. Tak to w ogóle nic nie widać. Więc włączymy naszą zabójczą czapkę. Wcale, wcale ten efekt nie przeszkadza. Czyli jakby kamera była troszeczkę bardziej z tyłu, to patrzcie, nie przeszkadza wtedy, jak się ucieka, czy jak się biegnie. Ale jak się stoi, to przeszkadza strasznie ten efekt. Naprawdę twórcy przegięli. To powinno być, nie wiem, z dwa razy mniejsze. Czyli w ogóle ten efekt jest zbędny. Żeby się świeciło, nie musi tak, tak jakoś tak jakieś, nie wiem, kurczę, gwiazda się pojawiać, nie wiadomo skąd, na co, komu, jak, gdzie, po co i w ogóle, dlaczego. A na co to komu? A dlaczego? A po co? A po co komu ten marihuan? A po co to komu? A po co to komu? Tutaj, dobrze pamiętam, chyba był spadek w nieskończoność, ale... A że nie nieskończoność, to gdzieś tam na bardzo niski poziom, tak? Czy w nieskończoność? Tak. Instantowa śmierć. Chociaż tam coś leży, kurczę, tam coś leży, patrzcie, to jest tylko jakiś pierścień. To jest chyba zejście na niższe piętro.